Czy wierzysz w Boga?
Nie.
Dlaczego?
No po prostu.
Czy wierzy pani w Boga?
Wierzę w Boga, ale nie jestem praktykująca.
Czy wierzysz w Boga?
Ciężkie pytanie.
No jak czujesz, jak ci serce podpowiada?
Nie.
Dlaczego?
Wie pan co? Tak po prostu straciłem nadzieję.
Serio? Ale co się w życiu wydarzyło, czy tak?
Patrzę na to, co się dzieje wokół. Wojna na Ukrainie. Przejebana sprawa.
Czy wierzysz w Boga?
Bóg jest jednością i miłością. Słuchajcie, w Boga nie wierzę, ale kręcę komunię.
Czy wierzysz w Boga?
Tak.
Czy wierzysz w Boga?
Nie wierzę w Boga katolickiego, ale generalnie wierzę, że istnieje.
Czy wierzysz w Boga?
Zależy w jakim sensie, bo w Kościół nie wierzę, ale w Boga tak.
Ale katolickiego, czy tak ogólnie, że Jest siła wyższa?
Ogólnie. Siła wyższa.
A ty jesteś wierzący? Pisz w komentarzu tak lub nie.